Witajcie, kochane dziewczyny. Dzisiaj będzie krótko, a intensywnie. Jest rano, jestem bez makijażu i razem z Wami dobrze zaczynam dzień. Bohaterem dzisiejszego wyzwania będzie owal naszej twarzy tutaj i jeżyki do, e, medyczne do masażu. Rozluźnicie żuchwę, ale sprawicie, że tutaj przestanie nam się tak szybko e, marszczyć, robić, przestaną nam się robić szybko marionetki. Uwaga, do dzieła, jeżyki w dłoń. To, co zaraz Wam pokażę, zrobicie w zależności od tego, jak delikatna jest Wasza skóra, od pięćdziesięciu do stu razy, ale codziennie rano i wieczorem przez miesiąc, a potem będziemy podziwiać rezultaty. Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jak widzicie, pocieram zdecydowanym ruchem. Będę różowa jak prosiaczek, ale pięknie sobie pobudzam fibroblast do produkcji kolagenu, rozluźniam zarazem żwacze i działam także na zdrowy kościec, a zdrowy kościec to jest naprawdę zupełnie inny owal na lata. Jak już moją stówkę zrobię, to zastosuję serum, bo teraz skóra jest bardzo receptywna i akurat moją ukochaną, moje ukochane serum tutaj w sprayu. O! I w związku z tym, że pobudziłam fibroblasty do produkcji kolagenu, to ja je teraz kolagenem, naszym eliksirem, nakarmię, czyli szot za Wasze zdrowie i życzę Wam pięknego dnia i pięknego owalu.